Hej wszystkim, z tej strony Madzia i witam was po raz kolejny na moim kanale. Zobaczcie, jaką dzisiaj super mam ekipę ze sobą, to zacznę od tej strony, tutaj Weronika Jaguś.
Debiut.
Ja jestem od tej strony, Wiktoria,
Ale
<laughs>
hej.
no to może jednak zacznijmy od tej strony. Wiktoria, Weronika,
Hejka.
Siemano.
no i Kaluch.
Aha.
<laughs>
No i kaluch? No dobra, no niech będzie.
No to jeszcze raz.
Witam serdecznie.
No jeszcze raz.
Nie, no nic. Madzia lubi robić cięcia, moi drodzy.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Nie będzie cięcia. Jak utniesz to, nie będzie cięcia.
Jeszcze raz. Dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy taką super ekipą, dlatego że nagraliśmy dla was 4 filmy.
Tak, zapraszamy do wszystkich.
Teraz nagrywamy kolejny. Do wszystkich nas zapraszamy na wszystkie kanały, ponieważ na każdym kanale pojawił się film.
Zapraszamy do nas.
I dzisiaj co nagrywamy? Do mnie.
Nagrywamy czółko challenge.
Czółko challenge.
Czółko challenge.
Prosta sprawa, zobaczycie, jak to wygląda w praktyce, nie ma co przedłużać, lecimy, lecimy.
Tak. Nie ma co przedłużać. Kamień, papier, nożyce, zróbmy to, bo to jest ekstra.
Wszyscy razem?
Tak. No i eliminacja później.
Dobra.
3, 4.
Raz, dwa, trzy.
Czy ja przegrywam?
Ja...
Jestem ostatnia czy pierwsza?
Ostatnia.
Dobra, ostatnia.
Ostatnia.
Teraz raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Aj, przegrałem.
Miażdżę ciebie, a ty miażdżysz mnie.
A, no.
No i co?
No to...
To ty pierwszy.
Czyli
1, 2, 3,
Dobra.
3, 4.
4. To Kamil zaczyna. Kategoria jedzenie i napoje. Wybrałam sobie i tak będzie. Pokazywanie. Proszę bardzo.
Dobra, i telefon do czoła.
Telefon do czoła.
Tak, my tobie wszyscy pokazujemy.
A my musimy patrzeć.
Uwaga, 3, 2,
Teraz widzicie na ekranie.
Tak.
1.
No.
Okej, to jest takie coś do jedzenia. Ty bardzo to lubisz, twoja mama lubi bardzo dobre.
Szaszłyk.
Nie.
Pierogi.
Najlepsza wodnista część.
Pierwsze danie. Pierwsze danie obiadu.
Pierwsze danie. Co jest zawsze pierwszym daniem?
Zupa.
Tak. I jaka to jest zupa?
I to jest takie warzywo, które ty bardzo
No dobra.
Ja nie wiem, co mam powiedzieć.
często... To jest takie warzywo, które bardzo często jesz.
Jest białe.
Jak masz brokuł, tylko białe.
Jest białe. Białe.
Kalafiorowa.
No.
No
Tak, dobra,
Zupa
dawaj,
dawaj, do góry, do góry, do
kalafiorowa.
Dalej, dalej, dalej.
góry.
O.
<laughs> Jeszcze raz.
Dalej, dalej.
O. Nic.
Jest, no.
Dobra.
Można to kupić w McDonaldzie teraz chyba.
Nie, nie, nie.
Nuggetsy, krewetki, kalmary, kalmary,
Tak, takie okrągłe,
Okrągłe,
kalmary.
okrągłe, okrągłe.
okrągłe. Nie, śmierdzi z buzi.
Podobne, tylko to jest roślina.
Krążki.
<laughs> Jakie?
Jakie?
Cebulowe.
Tak.
Tak, do góry.
<laughs>
Się robi na święta ciasteczka takie.
Tak. Robiłyśmy z Wiką na
Cynamonowe.
Nie no.
Co ty?
gotuj, gotuj, Madzia z Wiktorią. Co robiłyśmy pierwszy odcinek?
Mafiny.
Ciasteczka, konkretnie.
Na
Ciasteczka.
Jakie?
święta!
Się dekoruje.
Świąteczne!
Świąteczne.
Jakie? Dekoruje się!
Domek się z tego robi, domek się z tego robi, tak.
Pierniki.
Tak!
Dalej.
Coś nosi kura.
Czekaj, ja wiem, mogę?
Kura, złote jajka.
Ej, nie, ostatnio, właśnie, dobra, jajko, powiedziałeś już jajko.
<laughs>
Ostatnio gotowałeś i włożyłeś sobie, napisałeś na nim XD, żeby pamiętać, że...
Niespodzianka. Jajko na miękko.
Nie, inne, to na odwrót, tak!
Na twardo.
Alkoholowy.
Tata robił.
Cydr.
Tata robił, napój alkoholowy tata robił.
Wino.
Winogron.
Tak, i jakie ono jest takie fuj, stare,
No jak jest stare już.
Półwytrawne, półsłodkie.
nie,
Nie.
Stare już.
stare.
Wytrawne.
Powietrze tam doszło.
Sfermentowane.
Nie, inaczej. Z wiatrem się łączy.
Jak masz wiatr, to on tak
Z wiatrem?
Tak.
się wino łączy z wiatrem, to co
Wiatrowe.
Nie, na z.
wychodzi?
Zajebiste.
Łączysz to z wiatrem, wino długo stojące bez korka i wiatr. I litera Z. Łączysz to, złącz to.
To za bardzo już.
Wino z wiatrem.
Podobnie.
Myślę, że dla niego to nie jest za dużo zrozumienia.
Podobnie, podobnie. Konkretne. Jakie wino?
Ja pierdolę.
Takie.
Wino z wiadra.
Poddaj się.
Wytłumaczyć. Poddaję się.
Nie podałeś dobrze.
Zaliczył sobie.
Zwierzęta. Proszę, pokazywanie.
Pokazywanie.
Tak? W tę
Dobra, dawaj.
Wiktoria,
stronę?
W drugą stronę.
drugą.
Dobra, jest okej.
I czas start.
No.
No czekaj.
Jeszcze.
Jest takie zwierzę, które chodzi w lesie i się zawsze mówi, że się boi.
Sarna.
Nie, takie grube, tak.
Dzik.
No.
I ten dzik, ulubiony dzik.
Ulubiony przysmak.
Słonina.
<laughs>
Ulubiony dzik, ulubiony przysmak dzików. To rośnie na drzewach.
Żołędzie.
Tak, no to...
Na serio?
No, nie wiem.
A gdzie ten dzik może stać?
W żołędziowie.
No, w żołędziach, dobrze, może być.
Dzik w żołędziach, no dalej.
Dzik w żołędziach.
Co to jest w ogóle?
Nie wiem, daj w dół, daj w dół, daj w dół.
Daj, w dół.
W dół.
Dobrze, nie.
No szybko.
No, jak jest...
Jak się czegoś boisz, to co robisz?
Masz
Chowam się.
Tak.
takie zwierzę...
I jest takie zwierzę, które się tak...
Tak, taki wielki.
Tak.
Nietoperz.
Nie, taki wielki ptak.
Taki wielki ptak robi taki, no.
Jastrząb.
Nie, jak... Co masz na plaży? Na plaży.
Gołębie.
Na plaży!
Gołębie na plaży.
Gołębie.
<laughs>
Piasek.
Tak, i jest takie zwierzę...
Chować piasek w głowę. W głowę piasek.
Tak, ale jakie to jest zwierzę?
Struś.
No, no to do góry.
Czyli jeszcze raz, chować jak co?
Chowa?
Głowę w strusie jak piasek.
Ja...
<laughs>
Coś takiego Kamil czasami tu ma.
Masz takie...
Miałem dawniej.
No, ale
Brodę, fuj.
I jaka to jest takie zwierzę?
takie zwierzę, takie...
Mówi się, że tak.
Kozia wrót, tak.
<laughs> Do góry, dawaj, do góry.
Do góry.
<laughs>
Jezu, masz takie zwierzę w Australii.
Pokazywałam ci przed chwilą, właśnie, pokazywałam ci przed chwilą zdjęcie Kuby z tym zwierzęciem.
Koala.
No.
Mhm.
Lata i jest piękne.
Się zamienia...
Ja.
O lol.
Się zamienia z gąsienicy w...
Co?
Motyla.
Tak.
Motyl.
Do góry.
Ale prostą kategorię masz.
Jedziecie dalej, no.
Tego już nie będziesz wiedzieć.
Jak jesteś głupia, to co wtedy?
No, to co wtedy?
Mówi się, że się ma takie coś w głowie.
Jak taki jeden zwierzak, co robi
Jak taki jeden zwierzę, który ua, ua, ua.
Małpi rozum.
Nie wierzę, że to zgadłaś.
Jak to?
Nie wiem, jak ona to zrobiła.
Lol.
Taki mały ptaszek w Polsce. Taki.
Tak.
Koliber.
Taki.
Nie taki mały, nie
Wróbel.
No.
tak, i co? I on jest taki...
I on jest taki...
Ma już dużo lat, to jest jaki?
Stary wróbel.
No.
No. Dobra, koniec.
Ale proste, dobra.
Koniec, za prosta kategoria dla ciebie była.
Koniec.
Geografia może.
Geografia. Geografia.
Jak rozszerzona
Dawaj.
Ja też jestem na rozszerzenie geografii, to może zobaczymy, jak nam to pójdzie.
geografia. Ty też byłaś, nie?
No.
Dobra.
Byłam, ale nie przyznaję się
No.
A Kamil bardzo lubi geografię,
do tego.
A ja uwielbiam, naprawdę.
więc myślę, że nam to pójdzie.
Minąłem się z
Proszę
Moja
powołaniem, proszę.
bardzo.
Ja się muszę przesiąść.
geograficzna wiedza teraz się mogę wykazać.
No, uwaga.
Dobra.
Tak?
Tak.
Może być.
Mogę tak zrobić? Bo ja nic nie widzę.
Widzisz? Dobrze?
Słuchaj, globalne ocieplenie powoduje...
Wytwarza się CO2 i spada coś...
Kwaśne deszcze.
Tak.
Jezu!
Dobra, dalej, dalej.
W górę, w górę.
Do góry, do góry, do góry. O, dobra.
<laughs> Dobra.
Jak masz to nad morzem
W Polsce jest to.
No.
i robi się coś takiego, że się tak jakby...
Niech sobie one rozmawiają o tym.
Tworzy jezioro przy...
Wydma.
Tak, i się to tak jakby składa...
Mierzeja.
Tak, tylko jaka?
Jest w Polsce.
Helska, Wiślana.
Nie.
Dobrze, dobrze.
Tak, do góry,
Tak?
Do góry.
dobra.
Myślę.
W dół też jest spoko chyba.
Do góry.
O matko.
Jest taki youtuber, z którym Kali...
Tak, tak.
No,
Marcin Dubiel.
nie, inny. Taki, który ma nową dziewczynę i...
Marcin Dubiel.
Nie.
Bardzo przystojny youtuber, bardzo przystojny.
Style.
Bardzo miły i jeździ na motorze.
Style.
Ma taki,
Rezi?
Tak?
tak, tylko zrób sobie inaczej, powiedz Rezi i jest...
Już.
<laughs>
Nie, jest rzeka i kojarzy mi się to z wojną.
Tak, to musisz
No.
Pierwsze słowo się kojarzy z wojną, a drugie z rzeką.
wprowadzić takie jak Rezi, tylko coś.
Jak Rezi, tylko że z wojną coś. <laughs> On już płacze ze śmiechu.
No dawaj.
Jak Rezi z wojną.
<laughs> Wyobraź sobie Reziego na wojnie.
Dobra, daj to w dół.
Ja już nie mogę.
Daj w dół, daj w dół, jest
Reżim rzeczny.
Nie, bo będzie dobre.
reżim rzeczny.
Tak, dalej. Dobra.
Było państwo.
Były państwo, które teraz rozdzieliło się na dwa.
Na dwa.
Mieszka obok, pod nami.
Obok nas.
Bratysława stolica.
Czechosłowacja.
Tak, dalej,
Tak, dobre.
Dobra, dalej, dalej.
dalej.
Jeszcze raz.
<laughs> Dobra, to jest coś, co będziesz zdawać na maturze i dodajesz do tego jeszcze inny przedmiot, którego nie zdajesz, który jest o dziejach
Inny przedmiot.
Króla.
Polski i dziejach świata.
Historia geografii.
Odwrotnie!
Odwrotnie.
Geografia historii.
Jakaś.
Geografia.
Chiczna.
Tak.
History.
Geografia historyczna.
No. <laughs> Suszarka.
Suszara.
Na pustyni. Jest taka pustynia.
Na pustyni.
<laughs> Co?
To jest pustynia, która ma nazwę.
Taka najbardziej popularna.
Sahara może.
No.
Tak.
No.
Tak?
Sahara może?
Jest na pustyni, Madzia, świetnie. Zakupiła sobie Madzia kategorię internety.
Nie, nie, kup inną, nie.
Proszę, przyłóż.
To przegra.
Uwaga, może coś o Rezim będzie.
Czekaj, coś się dobrze.
Jezu, masz Michel Moran w tym MasterChefie.
Masaż, no.
No on miał
On często to mówi.
Mówi taką frazę.
taki tekst.
Oddawaj fartucha.
Tak, dalej.
Dalej.
To jest youtuber.
On miał...
Kupę sobie strzelę z rana.
Gracjan Rozpust.
Dobrze.
W kreskówce.
Kreskówka taka stara. I mówił tak: tępy. Tępy. Madzia nie oglądała, była za młoda.
Tom i Jerry.
Nie.
Pierwszy człon to jest gościu, który...
To jest bajka dla dorosłych. Polska taka stara.
Pierwszy człon tego to jest gościu, który prowadzi statek.
Kapitan Ameryka?
Jaki?
Nie.
Kojarzy się z...
Kapitan Bomba.
Dobrze.
O! Dobra, to jest pewien youtuber i to jest stwierdzenie, które przyjęło się na...
Taką serię robił. Taki stary youtuber z brodą, z tutaj z czołem,
Tak.
Rok.
Tak, ma serię.
Rok i miał taką serię. Rok, co robi?
Gra w gry.
Rok.
Opowiada.
Nie, też na O i on coś mówił o innych
I
Jak źle o kimś mówisz, to
twórcach.
Ocenia.
go...
Rok o...
Źle mówisz o kimś.
Hejtuje. Oskarża.
Nie, inaczej.
Też na O.
Obraża.
Tak, kogo?
Tak? Kogo?
Ludzi.
<laughs> Już dała sobie dobrze.
Tak Aha, dobra.
YouTuberów.
Dobra,
O Jezu!
to jest pytanie.
Stojące mohery pod Pałacem Prezydenckim krzyczeli.
Oddawać krzyż.
<laughs> Coś takiego.
Inaczej, pytanie.
Gdzie jest krzyż?
O, to był kiedyś taki, był taki mem, ja miałam koszulkę z nim.
Jest taki mem jest.
I on jest taki smutny, to jesteś ty.
Obrażasz się, jak zgadnę?
Tak.
Tak.
Tak. To jestem ja? Smutny piesek.
Nie. Był taki mem na przykład, był ej, lol na przykład i był taki gościu.
To jest singielką? No, no, no.
To też był coś inny, taki smutny, płaczący.
A no to wiem, tylko nie wiem, jak to się nazywa.
Forever Alone. Koniec Forever Alone.
A, to ja. To ty! Dzięki! Tutaj na dole zobaczycie wyniki tego, co się działo. Ja nie jestem pewna, bo już później nie liczyliśmy, kto...
Ja nie wiem, co się My nie liczyliśmy w ogóle, ile można zgaduję.
W ogóle nie liczyliśmy, więc zobaczymy, kto wygra. Nad wygranym pojawi się korona, więc teraz...
Uwaga. <clears throat> To chyba ja.
Chyba nie u mnie.
<laughs>
Dobra, bo ostatnio wszyscy mieliśmy koronę, zobaczymy, kto dzisiaj wygrał. Zapraszamy was na kanały Kamila, Weroniki i Wiktorii, bo tam też pojawiły się filmy. No i co?
Do następnego. Buziaczki.
Papatki!
Dzięki za oglądanie, pa!
Pa, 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 pa.